Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. No i ja się tu zdecydowałem jednak troszeczkę kostek pomarnować, więc w poprzednim tutaj filmiku omawiałem generalnie całe to wydarzenie, te banery, no w szczególności właśnie te związane z Festiwalem Dębu. No ale trzeba dać sobie szansę, w końcu to jest tylko gra. Dwie rzeczy tutaj takie ku pamięci. Ten baner, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, czyli ten trzeciosezonowy baner summoningowy, w moim przypadku to on będzie jeszcze za trochę, trochę czasu, bo u mnie się kończy dopiero ten sezon czwarty bis i baner trzeciosezonowy będzie pewnie w połowie piątego sezonu tego pełnoprawnego. Natomiast no, trzeba mieć też w pamięci to, że będzie zapowiedziane już wydarzenie z Dungeons and Dragons i tam też tych kosteczek trochę trzeba mieć odłożonych, więc raczej nie planuję się tutaj spłukać do zera. Zobaczymy, jak to będzie szło. Mam 62 kostki, w zasadzie mogę uzupełnić z kryształów i dwie legendy. Jeżeli to będzie ciągle Mercy, będę miał gwarantowane. No i kolejne moje podejście pod tego Rooka, już nie wiem które, już tu niektórych czempionów mam grając free to play na którymś poziomie inspiracji. Sacredie mam bodajże na trzecim, Whisk też ma jakąś kopię. No zobaczmy, co tu w końcu wpadnie. Przejdźmy, no bo oczywiście decyduję się po raz kolejny na tych Poisonerów. Szukam tego Rooka, to on jest tutaj gwarancją najwyższych wyników i na Vortexie, czyli Clan Bossie, i na innych bossach, do których możemy używać drużyn, więc no zobaczmy, może nie będzie trzeba czekać do Mercy, może coś fajnego wcześniej wpadnie, więc wszystkim życzę powodzenia i zobaczmy, jak to będzie u mnie. No tu legendy nie będzie. O, zaczęło się przykro od samych rarek, ale może to są złe, miłego początki. Zobaczymy. Jest już legenda, więc jest troszkę wcześniej, nawet sporo wcześniej, no bo mamy ją w pierwszych 10 summonach. Wikuk, bardzo fajny czempion. O, No i jest to ekskluzywny czempion, tylko nie ten, którego chciałem. Tak jak mówiłem, Corrosion trochę tutaj przyćmiło właśnie ten typowy poison. Mam Lotera. No okej, no nie będę narzekał, ale zaraz pociągniemy sobie dalej. No, trzeci mój ekskluzywny czempion. No nie widziałem, żeby w tych moich ostatnich sezonach jakoś Poison grało, ale zobaczymy, co można z tego czempiona wycisnąć, więc generalnie to też tak myślę, że można by omówić te frakcje, bo dawno na kanale nie było, kto tutaj jest dobry, kto niekoniecznie. Nowy czempion przede wszystkim, więc całkiem spoko rzeczywiście i no i ekskluzywny. No. Dobra, jedźmy dalej. On tutaj wpadł jako ósmy w takim razie, jeśli dobrze pamiętam, więc zobaczymy, jak tu będzie dalej to wyglądało. I jeszcze troszeczkę, tu nie było legendy, to już widać było od razu po animacji. Tu też nie ma, więc przewijamy. Oczywiście piki mnie już nie interesują, bo generalnie wszystkie mam. Tym razem dłużej przyjdzie nam poczekać. Znowu są wszystkie rarki. Może to jest znowu jakaś dobra zapowiedź. Zobaczmy, co wpadnie tutaj dalej. I jest legenda. Znowu po 5 rarkach jest kolejna legenda. No i cóż to będzie? Eli, Lorari. O, Wikana. Kolejny czempion z Poisonerów. No ja niestety, znaczy ona mi się w ogóle nie przyda. Nawet w tych Poisonerach ja używałem innych czempionów, więc znowu mnie ten róg omija. No ale znowu kolejny nowy czempion, tak? Także w sumie nie wychodzi źle i mam tu jeszcze szansę na jedną legendę z samych kostek. No to zobaczmy, jedźmy dalej. No tu nic nie będzie. Tu też niestety.
O, ale znowu wszystkie rarki. Słuchajcie, czy się potwierdzi po raz trzeci? Zobaczymy za chwilkę. No niestety, nie jest to zasada. Tym razem nie ma tutaj legendy w tym pulu. 17 kostek. Będziemy na bieżąco decydować ewentualnym zużyciu kryształów, ale tutaj też nic nie ma. No do 3 razy sztuka, choć jak mówię, ja już na tego Ruka poluję od takiego czasu, że szkoda gadać. No zostało 7, być może teraz by coś wpadło? No nie, czyli tym razem już dochodzę do Mercy jak najbardziej. Trzeba będzie dopłacić z kryształów. No i zobaczmy, co tutaj w tym Mercy wpadnie. No i to od razu jest 1000 kryształów na 3 kostki. No ale to powinna już legenda być. I jest. I cóż to będzie? No.
I'm tired of the same old scene.
No nie, jeszcze trochę wcześniej, nie mogę. <laughs> Ale to jest kolejna nowa legenda. Tego gościa też nie miałem, więc moi poisonerzy będą tu jakoś nieprawdopodobnie praktycznie wybudowani. No i teraz mam dylemat kolejny, żeby się tu nie spłukać za bardzo. Słuchajcie, a jak ja tam stoję właśnie w tym wydarzeniu? 60 kostek już na pewno poszło, więc mam 4 dodatkowe. No, przydałoby się do tych 120 iść tak naprawdę. Miałem tego nie robić. No ale dobra, jeszcze spróbujmy trochę tutaj posamonować na tym banerze. Pierwszy traf był dobry, już dwa pozostałe niestety niezbyt. Ale może nam nie trzeba będzie czekać do Mercy, mam nadzieję. Tu nic nie będzie. Zobaczymy. No na pewno chciałbym jakieś te kostki mieć jeszcze na D&D wydarzenie 20 grudnia, nie wiem czy już mówiłem. Mamy kolejne 3 rarki.
No nie ma. Niestety legendy po rarkach, znaczy 5 rarek, tak, po całym takim tutaj wylosowaniu. Ile tu? 14 tysięcy mi zostało tych kryształów. No nie, no znowu będzie do Mercy. Następne 5 kupuję. Nie wiem, czy wam to doradzać. Jest legenda, jest trochę wcześniej.
I'm
No i cóż, któż to... O, to jest moja czwarta Sakredia chyba, jeśli się nie mylę.
You will get more than
No nie jest łatwo trafić Ruka. Albo mnie on tak omija. Słuchajcie. No trudno. Raz kozie śmierć. Pójdziemy po jeszcze jedną legendę. Jeśli to będzie Mercy, to się najwyżej spłukam do cna. Ale może nie musi być Mercy. Znowu same rarki. Tu nie będzie nic. Tam powinienem zajrzeć jeszcze i odebrać te jeszcze dodatkowe kostki tam, co były przy 90. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda, bo tu znowu mam same rarki. Czy te kostki już tam są? W tym... Tak, już jest 5 kostek dodatkowych, żeby tutaj wszystkiego nie zużyć. Ale i tak tych kryształów, zobaczcie, ile poszło. No to już jest następne, znaczy to już jest na pewno ostatnia legenda, po którą ja idę, bo na więcej mi nie starczy i z tych kostek też tu nic nie będzie. 5 dodatkowych, już się zgubiłem w rachubie. Ile ja tego wykupiłem, no ale już jakoś jest blisko. Ale zasoby wyczerpane na koncie, trzeba będzie tutaj mocno szukać tych dodatkowych.
No nie, nie ma jeszcze? O matko święta. A ile mi brakuje do 120? Ja już nie wiem, ile tych kostek wrzuciłem. Jest tutaj, zobaczcie. To jest już ta losowa legenda. To sobie <laughs> zrobimy na początku, bo weźmy jeszcze tutaj, wylosujmy tą ostatnią z samego baneru. Więc tych legend tu do mnie przyjdzie, ale zobaczymy, co to w końcu będzie. Już pojedynczo. Tak was przytrzymam. Bo ona już jest tu gdzieś bliziutko, już nie chcę przepłacać, bo to też jest strasznie dużo tych zasobów. Nie, to nie to. I zobaczymy na koniec, co mam. A więc 120 kostek ponad u mnie. I cel ciągle nieosiągnięty. No chyba teraz to już powinna być, tak mi się wydaje. To jest gwarantowana legenda ta znowu z Mercy. Tak jest. No i któż to będzie na ten koniec? No nie! Co tu się dzieje? Ach. Cóż ja mam powiedzieć? No będę mógł kupić jakiś chyba ekskluzywny artefakt do tego lotera. Czy to coś zmieni, to nie wiem. Ale róg ciągle niestety mnie tu nie chce nawiedzić. No i mamy, słuchajcie, ten przedmiot tutaj. Jak mówiłem, tutaj jest random legendary. Zaraz spróbujemy go tutaj odpalić. On powinien chyba wylądować w moim plecaku. Spłukałem się strasznie. Mam tu jakieś epickie skrzynki, ale one mnie nie interesują. No to zobaczmy tutaj na sam koniec, któż tutaj wyskoczy z tego. To jest nieprawdopodobne. Ale mnie ta gra troluje tutaj. Co tu się wydarzyło? No, mogę powiedzieć, że dzisiaj trafiłem trzech ekskluzywnych czempionów, ale cóż, słuchajcie, no sami widzicie, jak to wygląda. Życzę wam wszystkim powodzenia, żebyście trafili tutaj bardziej z tej swojej listy życzeń. No, macie na mnie przykład, jak tutaj może to generalnie wyglądać. Zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Hej!